Nazywamy się dziećmi Bożymi i im jesteśmy, dlatego śmielamy się mu. Czas na pokuszenie, ale Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei, oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. No, Twoje jest królestwo i, potęga, i na wieki. Panie Jezu Chryste, ty powiedziałeś swoim apostołom: Pokój Wam zostawiam, pokój Mój Wam daje. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła. I zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój pański, niech zawsze będzie z wami. Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Jestem gościem.